Liczba logarytm przy podstawie pięć z pierwiastek ze stu dwudziestu pięciu jest równa. Zacznijmy od przepisania. Aby obliczyć logarytm, dobrze byłoby mieć tę liczbę logarytmowaną zapisaną za pomocą potęgi tej liczby, która jest na dole. No przede wszystkim widzimy, że sto dwadzieścia pięć jest potęgą liczby pięć i ten pierwszy krok zrobimy. To jest pięć do potęgi trzeciej. Teraz jak pozbyć się pierwiastka? Pierwiastek n-tego stopnia z liczby a jest to a do potęgi jeden przez n. Tak możemy zamienić pierwiastek na potęgę. I wykorzystując to, było pięć do potęgi trzeciej, to była nasza liczba a. Była pod pierwiastkiem stopnia drugiego. To znaczy, że ta liczba musi być do potęgi jeden przez i stopień pierwiastka. Czyli to jest do potęgi jedna druga, bo domyślnym stopniem jest dwa. jedna druga. Teraz mamy tutaj potęga potęgi. Wykorzystamy wzór związany z potęgami. A do potęgi m i do potęgi n. Wykładniki wtedy się mnożą. M razy n. Jeżeli wymnożymy te wykładniki, to po przepisaniu będzie pięć do potęgi trzy drugie. No, chcielibyśmy na przykład pozbyć się tego wykładnika. Jest też taki wzór związany z logarytmami, że jeżeli jest logarytm przy podstawie a z x i mamy mnożenie liczby przez taki logarytm, to wówczas uzyskam logarytm przy podstawie a z x i ta liczba m wchodzi jako wykładnik tej liczby x, czyli będzie x do potęgi m. Taki jest wzór, natomiast my wykorzystamy ten wzór w drugą stronę, bo mamy tutaj wykładnik tej liczby logarytmowanej, więc ta liczba, zgodnie z tym wzorem, ona wyjdzie przed logarytm, czyli napiszemy ją za chwileczkę tu przed logarytmem. Czyli będzie to trzy drugie razy logarytm przy podstawie pięć z liczby pięć. I ostatnia rzecz, jak obliczyć ten logarytm? Ponieważ tu jest podstawa pięć i tu tak samo jest piątka, no, znając definicję logarytmu, logarytm przy podstawie a z liczby b jest to taka liczba c, dla której zachodzi działanie. A do potęgi c równa się b. A do potęgi c równa się b. I zobaczmy tutaj. Jeżeli chcę wyliczyć wartość logarytmu, to pytam się, pięć należy podnieść do jakiej potęgi, aby uzyskać pięć? No oczywiście do potęgi pierwszej. Czyli jeżeli jest coś taki wniosek, że jeżeli podstawa logarytmu jest taka sama jak wyrażenie logarytmowane, zawsze to wynosi jeden. Dlaczego? A do potęgi c równa się b, a do potęgi pierwszej równa się a. Czyli to jest liczba jeden, czyli uzyskamy trzy drugie razy jeden, czyli trzy drugie. Czy wyłączyć całości? Chyba nie potrzeba, bo widzimy już, że ten wynik jest dokładnie odpowiedzią D w tym zadaniu. I to kończy nasze obliczenia.